Grants.Talk. Biznes i innowacje. Praktyczne informacje o finansowaniu i rozwoju Twojego biznesu. Odejdziemy troszeczkę od takiego ciężkiego przemysłu i skupimy się na tych mniejszych biznesach. Dzisiaj porozmawiamy o dotacji, która może być naprawdę bardzo dużą szansą dla bardzo wielu firm z Polski. Na co można uzyskać finansowanie? To może o takie finanse się starać. Jakie są kluczowe informacje dotyczące tego konkursu, jaka jest minimalna i maksymalna kwota właśnie jeśli chodzi o wsparcie i wydatki kwalifikowane, jaka jest maksymalna wartość dofinansowania. Im więcej będziecie chcieli z własnych środków zainwestować, tym zwiększacie sobie szansę, żeby tą dotację faktycznie uzyskać. To nie jest a dają pieniądze i po prostu weźmy. Przede wszystkim trzeba zweryfikować, jakie mamy szanse w uzyskaniu tej dotacji. Tutaj chciałem Wam, drodzy przedsiębiorcy, zwrócić jedną uwagę. Weryfikujcie. Odcinek piąty. K P O dla HoReCa. Przepis na sukces czy katastrofę? Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w piątym już odcinku podcastu Grants.Talk Biznes i Innowacje. Na samym początku muszę niestety Was przeprosić, ponieważ niestety odcinek ostatnio nie ukazał się w terminie i wynika to tak naprawdę z kilku rzeczy. Pierwsza rzecz, jaka się stała, to że w firmie naprawdę bardzo intensywnie się transformujemy, przechodzimy transformację procesową i to naprawdę świetna rzecz, jednak wymaga olbrzymiego nakładu pracy. Miałem też kilka nakładających się na siebie wyjazdów, no i też święta w niczym nie pomogły, choć powinny. Niemniej trochę się cieszę, że ten odcinek nagrywam dopiero teraz, ponieważ pojawiły się nowe informacje. Z racji, że będę nagrywał dzisiaj o konkursie skierowanym dla branży HoReCa oraz innych branż, które zostały pokrzywdzone przez pandemię COVID dziewiętnaście, tak wcześniej traktowałem tą, tą dotację jako taki trochę kot Schrödingera, to znaczy taki paradoks, że ona była i jej nie było jednocześnie. Niby wszyscy o niej mówili, ale tak naprawdę nikt nie wiedział, o czym mówi, ponieważ nie było założeń. No i właśnie, ostatnio te założenia się pojawiły, stąd musiałbym robić aktualizację, a tak nagram po prostu odcinek już z pełną pulą informacji, które właśnie mamy. Stąd dzisiaj chciałbym Was zabrać w troszeczkę inny świat, mianowicie odejdziemy troszeczkę od takiego ciężkiego przemysłu i skupimy się na tych mniejszych biznesach, och, mniejszych, no można by powiedzieć, biznesach, których jest po prostu więcej. Tak dzisiaj porozmawiamy o dotacji, która może być naprawdę bardzo dużą szansą dla bardzo wielu firm z Polski, ponieważ może im pomóc faktycznie stanąć na nogi i uodpornić się na ewentualne zagrożenia, które mogłyby wystąpić w przyszłości. Także dzisiaj porozmawiamy o A K P O A jeden dwa jeden, a pełna nazwa tego konkursu to A jeden dwa jeden Inwestycje dla przedsiębiorstw w produkty, usługi i kompetencje pracowników oraz kadry związane z dywersyfikacją działalności. Uff, udało się wymówić bez błędu. <laughs> Także bardzo długa nazwa. No właśnie, także w dzisiejszym odcinku chciałbym, drogi przedsiębiorco, droga przedsiębiorczyni, powiedzieć Ci, co tak naprawdę możesz w ramach tej dotacji zrobić, czyli na co można uzyskać finansowanie, kto może o takie przedsię-, o, kto może o takie finanse się starać, mm, czyli tutaj powiemy sobie o P K D, które są tak naprawdę wzięte, e, tutaj wypisane, jest ich łącznie osiem. E, powiemy, jaka jest minimalna i maksymalna kwota, e, właśnie jeśli chodzi o wsparcie i wydatki kwalifikowane, jaka jest maksymalna wartość, e, dofinansowania, e, jakie są kluczowe informacje dotyczące tego, mm, konkursu. No i też przede wszystkim warto wspomnieć o takich kluczowych kryteriach, jeśli chodzi o wybór, e, firm, które tak naprawdę zostaną beneficjentami tego, e, konkursu. No i na sam koniec dam też kilka takich wskazówek od siebie i tutaj mały spoiler, trochę ponarzekam. Okej, to przechodząc już do tej części merytorycznej, to tak jak wspomniałem wcześniej, ta bardzo długa nazwa, mm, tego konkursu K P O A jeden dwa jeden, może poruszajmy się tą nazwą, będzie zdecydowanie przyjemniej. To jest konkurs, który ma przede wszystkim pomóc firmom, które zostały poszkodowane przez poprzednią pandemię. No nie oszukujmy się, jednak pandemia bardzo mocno dotkła wiele sektorów biznesu. E, no i właśnie w ramach tego finansowania, które Polska otrzymuje w ramach takiej puli środków europejskich, e, właśnie w ramach K P O, e, dość bardzo medialne przede wszystkim te środki były, no właśnie w końcu udało się je odblokować, no i właśnie ta kwota, jest to kwota ponad jednego miliarda dwustu milionów złotych, e, tak naprawdę ma pomóc firmom właśnie się zdywersyfikować, przygotować bądź całkowicie przebranżowić, więc tutaj też są takie możliwości. No i z takich kluczowych informacji, to co powinieneś wiedzieć, to albo powinnaś wiedzieć, to że jest tutaj pięciu operatorów i każdy operator posiada kilka województw. Tutaj nie będę tych operatorów wymieniał teraz, e, jak naj-, ale postaram się je przypiąć w, w opisie, w transkrypcji, żebyście wiedzieli, gdzie ewentualnie szukać i jaki operator, jakie województwo ma pod sobą, ale też wydaje mi się, że nie ma sensu o nich zbyt dużo mówić, bo też nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał trzydzieści czterdzieści minut, nie o to chodzi. Także co możemy zrobić w ramach tego dofinansowania, na co przede wszystkim możemy je przeznaczyć? To mamy tutaj trzy takie główne kategorie. Pierwszą kategorią to oczywiście jest, są inwestycje, e, dywersyfikację, e, bądź rozpoczęcie produkcji. I tutaj mówimy po prostu o zakupie maszyn, urządzeń, które są niezbędne po prostu do wprowadzenia nowych produktów lub nowych usług na rynek. E, w ramach właśnie tych zakupu, tego zakupu maszyn możemy dokonać różnych małych inwestycji w roboty budowlane, e, w tym możemy również zbudować nowe linie produkcyjne, więc mamy tutaj całkiem dużo możliwości inwestycyjnych. Możemy zainwestować w zieloną transformację, czyli tutaj wszelkiego rodzaju inwestycje w O Z E, różnego rodzaju fotowoltaiki, gospodarkę o obiegu zamkniętym, jak również możemy się scyfryzować. Także to też jest całkiem ważne, czyli możemy dodać po prostu do naszej firmy usługi cyfrowe albo ewentualnie, żeby świadczyć nasze usługi w sposób cyfrowy, na przykład jakieś proste systemy do rezerwacji, zamawiania online, et cetera. Drugą kategorią, która jest dość istotna w tym konkursie, to jest przede wszystkim podnoszenie kwalifikacji pracowników, naszych pracowników. I tutaj możemy po prostu zakupić szkolenia, które mają pomóc tym pracownikom zdobyć nowe umiejętności lub ewentualnie przekwalifikować tych pracowników, co niewątpliwie może im w przyszłości pomóc ewentualnie też na rynku pracy. No i ostatnia rzecz to tak naprawdę są tutaj usługi rozwojowe na rzecz właśnie mikro, małych, średnich przedsiębiorstw. No i tutaj jest opracowanie różnego rodzaju biznesplanu, modelu biznesowego, czyli jednym słowem to jest po prostu wsparcie usługami zewnętrznymi, które są specjalistyczne, czyli tutaj po prostu zatrudniamy ekspertów, którzy pomagają nam planować jakieś tam przyszłe działania bądź rozwój. Kto może składać wniosek? No to myślę, że tutaj nie będzie zbyt dużego zaskoczenia. Oczywiście mówimy tutaj o M S P, czyli mikro, małym i średnich przedsiębiorstwach, które zostały najbardziej poszkodowane właśnie w wyniku pandemii COVID dziewiętnaście. I tutaj tak naprawdę mamy pierwsze kryterium, które musimy jako firma spełnić, mianowicie spadek przychodów w wysokości co najmniej trzydziestu procent. I tutaj mamy dwie możliwości, liczony rok do roku, porównując dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dziewiętnastego lub dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego. No i oczywiście tutaj głównie się mówi o firmach sektora HoReCa, czyli hotelarstwo, gastronomia, czy różnego rodzaju cateringi, turystyki, kultury, ale mamy tutaj osiem dominujących P K D. Ja pozwolę sobie je wymienić, żebyście wiedzieli, czy wasza firma się wpasuje w to wszystko. Niemniej pozwolicie, że będę czytał skrótowo, bo tam też było bardzo dużo różnych, mm, szczegółowych informacji, jeśli chodzi o te P K D, a też nie chciałbym zalewać was masą niepotrzebnych informacji. Także lecąc po kolei, mamy tutaj P K D takie jak dział pięćdziesiąty piąty dotyczący zakwaterowania, dział pięćdziesiąty szósty dotyczący działalności usługowej związanej z wyżywieniem, działalność pięćdziesiąt dziewięć, czyli działalność związana z produkcją filmów, nagrań wideo i programów telewizyjnych, dział siedemdziesiąty siódmy, wynajem i dzierżawa, dział siedemdziesiąty dziewiąty, czyli działalność organizatorów turystyki, pośredników i agentów turystycznych i działalność osiemdziesiąta druga, działalność związana z administracją, obsługą biura i pozostała działalność wspomagająca prowadzenie działalności gospodarczej, uf, to jest całkiem długie, dział osiemdziesiąty piąty dotyczący edukacji oraz dział dziewięćdziesiąty piąty, ostatni, działalność bibliotek, archiwów, muzeów oraz pozostała działalność związana z kulturą.
Także to są takie główne działy i tam oczywiście są wypisane konkretne numery P K D. Również je dodamy tutaj w opisie odcinka, żebyście nie musieli tego nigdzie szukać. Właśnie w ramach tych działów, jeżeli wasza firma, wasze przedsiębiorstwo posiada takie kody P K D i posiada ten minimalny, ten trzydziestoprocentowy spadek, to już możecie zacząć ewentualnie weryfikować, czy warto wziąć udział w tej dotacji, no bo zawsze warto zweryfikować. Ok, przechodząc dalej, to mamy tutaj minimalną kwotę wsparcia i to jest fajne, ponieważ nie trzeba tutaj robić gigantycznych inwestycji. Minimalna kwota wsparcia to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, zaś maksymalna wartość projekt, wydatków kwalifikowanych, czyli maksymalna wartość projektu to jest sześćset tysięcy złotych, a sama maksymalna wartość dofinansowania to jest pięćset czterdzieści tysięcy złotych, także całkiem sporo. Można tutaj naprawdę zaszaleć i można pomyśleć o łączeniu właśnie tych inwestycji, czyli nie tylko kupno środków trwałych wartości materialno-prawnej, ale można pomyśleć również właśnie o tym wsparciu, także możemy zrobić tutaj całkiem fajny miszmasz takiego planu inwestycyjnego na przyszłość. Fajnie wspomnieć oczywiście o takich kluczowych informacjach, które na pewno pomogą Ci zrozumieć, jak ta dotacja ma działać. Przede wszystkim wsparcie będzie udzielone w ramach pomocy de minimis, więc warto, żebyś wiedział, czy posiadasz ten limit odblokowany. Z racji, że chcemy tutaj pozyskać, możemy pozyskać powyżej pięciuset, do pięciuset czterdziestu tysięcy złotych, no to tutaj musiałaby ta pomoc de minimis być wolna w granicach stu sześćdziesięciu tysięcy euro. Jest to taka bezpieczna granica. Myślę, że taki pułap powinieneś mieć wolny. Warto też wiedzieć, że minimalna kwota wsparcia w ramach właśnie tego konf-, komponentu inwestycyjnego to będzie siedemdziesiąt procent kwoty wnioskowanego wsparcia. Także tutaj trzeba wiedzieć, jak podzielić właśnie te koszty związane z inwestycją, a innymi planowanymi działaniami, na przykład właśnie z przeszkoleniem, kwalifikacją lub usługami obcymi. Warto też wiedzieć, i to myślę, że wiele osób powinno wiedzieć już tutaj, że wsparcie będzie udzielane w formie refundacji, czyli jako przedsiębiorstwo najpierw będziesz musiał zrealizować inwestycję, oczywiście jeżeli zostanie przyznana Ci taka dotacja, a dopiero później dostaniesz zwrot poniesionych właśnie nakładów. Stąd tutaj warto wiedzieć, że nie ma zaliczek. Stąd jako przedsiębiorca musisz się przygotować do tego, że musisz no niestety te środki finansowe wyłożyć z własnej kieszeni. Warto też wiedzieć, że czas realizacji nie może być dłuższy niż dwanaście miesięcy, czyli musicie się zmieścić z całą inwestycją do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i przede wszystkim rozpoczęcie tutaj tego przedsięwzięcia nie może odbyć się później niż trzy miesiące od dnia złożenia wniosku.
Teraz chciałbym troszeczkę powiedzieć, jak można zdobyć punkty w tym konkursie, czyli co może być naszą przewagą i co może wpłynąć na finalną decyzję gdzieś tam oceniającego, czy dostaniemy tą dotację, czy też nie dostaniemy tej dotacji. Bo tutaj tak, takie moje małe spostrzeżenie, się trochę śmieję, że pisanie dotacji to jest troszeczkę tak jak pisać maturę, trzeba się wstrzelić trochę w klucz. Ale oczywiście są też takie rzeczy, które muszą być spełnione obligatoryjnie. No i właśnie, pierwszą taką rzeczą, która musi być spełniona obligatoryjnie, to musimy udokumentować, że na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w przepisach unijnych, po prostu w ramach definicji unijnej, nie byliśmy przedsiębiorstwem, które się znajdowało w trudnej sytuacji. Idąc dalej, no to oczywiście musimy wykazać, jaki mieliśmy ten spadek, pamiętając, że minimalny spadek, jaki musimy udokumentować, to jest co trzydzieści procent. No i wiadomo, że tam wraz z wyższym spadkiem będziemy mogli u-, otrzymywać po prostu większą liczbę punktów. Na pewno to, czy się dywersyfikujemy lub to, czy wprowadzamy na rynek nowe produkty lub nowe usługi, to będzie wpływało na, również na zbieranie dodatkowych punktów. Także warto pomyśleć o tym, żeby faktycznie spróbować dodać do swojej oferty coś nowego, coś, co sprawi, że nasza firma stanie się no, w obrębie jakiegoś tam regionu wyjątkowa. Na pewno będzie docenione przez oceniającego, czy skonsultowaliśmy się z jakimiś ekspertami, czy, czy po prostu zaczęliśmy sz-, szkolić naszych klientów. No i też, co jest dość ciekawe, im większy nasz wkład własny w projekt, tym również możemy dostać więcej punktów, e, czyli od dziesięciu do trzydziestu procent. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ dawno nie widziałem, żeby punktowane było to, ile firmy same będą chciały wnieść w rozwój. I to jest bardzo ciekawe. I tutaj trzeba, mm, tutaj trzeba, tutaj muszę dodać taką informację, że im więcej będziecie chcieli z własnych środków zainwestować, tym zwiększacie sobie szansę, żeby tą dotację faktycznie uzyskać. Kolejne takie dwa punkty będzie można zrealizować, jeżeli faktycznie będziemy wdrażać transform-, rozwiązania, które są taką definicją transformacji cyfrowej, czyli po prostu różnego rodzaju systemy, aplikacje, e, do, do naszej firmy. No i oczywiście zielona transformacja. I tutaj wymieniłem takie obszary, gdzie możemy zebrać naprawdę kilka dodatkowych punktów za naprawdę, by się wydawało, troszeczkę takie proste, prozaiczne rzeczy. Niemniej to musi być zaplanowane. Cała ta dotacja musi być w rozumieniu takim przyszłościowym, że to nie jest a dają pieniądze i po prostu weźmy, tylko to musi być faktycznie plan. Plan, który będzie pokazywał instytucji, że przygotowujemy się na kolejne lata, ponieważ nie wiadomo, co w ciągu tych kolejnych lat będzie nas czekać.
Przeszliśmy przez mniej więcej wszystkie takie informacje dotyczące tej dotacji K P O A jeden dwa jeden. Teraz taki mój mały komentarz. Chciałem trochę ponarzekać, no ale z racji, że pojawiły się te kryteria, to tego narzekania <laughs> będzie troszeczkę mniej. Ale z racji, że jako Grants poruszamy się no, na rynku dotacyjnym, no to też mamy okazję poznawać oferty konkurencji, słyszeć, jak to na rynku, powiedzmy, takie dotacje się sprzedają, jak to chodzi. No i tutaj chciałem Wam, drodzy przedsiębiorcy, zwrócić jedną uwagę. Weryfikujcie, ponieważ bardzo dużo osób już zaczęło podpisywać umowy albo pojawiały się komunikaty z ust firm doradczych, oczywiście nie będę tutaj wskazywał, kto takie rzeczy robi, że ta dotacja jest pewna, ta dotacja jest dla każdego, ta dotacja to jest coś, co każdy, każdemu się należy, et cetera. No i tutaj no, chciałbym zrobić troszeczkę takiego matematycznego równania, wiedząc, że według GUS-u za rok dwa tysiące dwudziesty drugi w Polsce było ponad osiemdziesiąt tysięcy firm gastronomicznych z branży HoReCa, no to jeżeli się zastanowimy tak dobrze, no to powiedzmy sobie wprost, no bardzo dużo ilość firm będzie na pewno startowała w tym konkursie. No i nawet gdybyśmy przyjęli, że wszystkie firmy złożą wnioski, no to chętnych zawsze będzie więcej niż środków finansowych. Musimy to wziąć pod uwagę. Więc aspekt tego przygotowania jest mega ważny. Także jeżeli słyszycie po prostu, że ktoś wam mówi, że to jest pewniak, że każdy dostanie, et cetera, to ja bym tutaj po prostu na waszym miejscu zacząłbym uważać, czy to faktycznie może być tak kolorowe, jak piszą to niektóre firmy doradcze. Tutaj trzeba się po prostu do tego przygotować, trzeba zweryfikować w pierwszej kolejności, to jest taka moja mała rada, weryfikujcie, weryfikujcie wasz plan, weryfikujcie założenia. No i właśnie teraz mamy te założenia, więc mamy co weryfikować. I tutaj warto, żebyście jako przedsiębiorcy w pierwszej, w pierwszej kolejności zaplanowali tą, tą inwestycję, czyli w jaki sposób można się o te środki ubiegać, a co ważne, też termin naborów będzie mega szybki, ponieważ termin, tego nie powiedziałem wcześniej, <laughs> taka mała gafka, termin składania wniosków będzie szóstego maja do piątego czerwca, <laughs> ale wydaje mi się, że chętnych będzie tak dużo, że ten termin może się zakończyć szybciej, ponieważ po prostu płynie tak dużo wniosków do poszczególnych operatorów, a pamiętajcie, mamy ich pięciu na różne części regionu, że po prostu te środki skończą się szybciej. Także tutaj może być też trochę taka zasada, kto pierwszy, ten lepszy, co może być fajne i niefajne jednocześnie. Niemniej trzeba się przygotowywać już do tego, żeby takie wnioski pisać, ale przede wszystkim trzeba zweryfikować, jakie mamy szanse w uzyskaniu tej dotacji, co jest mega istotne, ponieważ to wy, drodzy przedsiębiorcy, chcecie startować o te środki. My jako firmy doradcze mamy za zadanie was do tego przygotować i pomóc wam złożyć dokumentację w taki sposób, żeby nie popełnić przy tym żadnego błędu. Także przechodzimy już do podsumowania.
No okej, no dużo informacji, bardzo dotacja na czasie, także takie małe podsumowanie. Pamiętaj, że K P O A jeden dwa jeden to dofinansowanie, dzięki któremu możesz zrealizować projekty inwestycyjne, zakup maszyn, zakup środków trwałych, wartości materia-, niematerialno-prawnych, możesz podnosić kwalifikacje swoich pracowników oraz możesz tutaj zlecić usługi obce, które pomogą zaplanować różnego rodzaju działania w Twojej firmie na przyszłość. Także jest to dotacja, która ma pomóc Tobie jako firmie się zdywersyfikować i wprowadzić nowe produkty na rynek oraz przygotować swoich pracowników do ewentualnych przetasowań na tym rynku. Kto oczywiście może składać wniosek? No to mówimy tutaj o mikro, małych, średnich przedsiębiorstwach w, w ramach branży HoReCa, turystyki, kultury, o różnych ośmiu, e, tutaj działach tego, mm, P K D. I co ważne, mi-, musicie jako przedsiębiorcy posiadać minimum trzy-, trzydziestoprocentowy spadek w jednym z dwóch okresów, e, właśnie, mm, s-, czyli dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dziewiętnastego lub dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego. Minimalna wartość tego wsparcia to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, maksymalna wartość wydatków kwalifikowanych to jest sześćset tysięcy złotych, a maksymalna wartość dofinansowania może wynosić pięćset czterdzieści tysięcy złotych. Co jest mega ważne, wsparcie udzielane będzie w ramach pomocy de minimis oraz wsparcie będzie udzielane w formie refundacji poniesionych kosztów, czyli najpierw musicie włożyć swoje pieniądze, żeby później dostać refinansowanie. No i oczywiście nie zapomnijcie o tych kru-, kluczowych kryteriach, które wpłyną na to, jaką ilość punktów możecie dostać, e, czyli im większy spadek, tym więcej punktów, im większy wkład własny, tym więcej punktów. E, jeżeli pokażemy, że chcemy się dywersyfikować, wdrożyć nowe produkty na rynek, dostajemy dodatkowe punkty, technologie cyfrowe, inwestycje w O Z E to również są dodatkowe punkty, no i przede wszystkim warto szkolić swoich pracowników i warto wspomóc się firmą doradczą, która może pomóc Wam przygotować się na przyszłość. Także są to takie najważniejsze kryteria. No i co? No i powoli przechodzimy do końca. No i jeżeli chcielibyście zweryfikować potencjał, e, tak naprawdę waszego potencjalnego projektu, no to oczywiście zapraszam do nas, do Grantsa, na kawę, na spotkanie online. Chętnie pomożemy zweryfikować całkowicie bezkosztowo, czy wasz pomysł, czy wasza firma po prostu może być tym beneficjentem, więc, y, oczywiście przypniemy kalendarz również do, swój kalendarz przypnę również do, do tego odcinka, także tam będziecie mogli się ze mną, e, spotkać. A z mojej strony to już tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam na kolejny. No i tutaj już daję sobie postanowienie, że już nie będzie takiej gafy, że odcinek nie wyjdzie na czas. Także miłego słuchania. Cześć.
I tak dotarliśmy do samego końca dzisiejszego odcinka. Drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jeśli dotrwaliście wraz ze mną do tego miejsca, to chciałbym Wam bardzo, ale to naprawdę bardzo podziękować. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i znaleźliście w nim przydatne dla siebie informacje. Zapraszam Was też do subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeśli macie jakieś pytania, to polecam zostawić w komentarzu i z chęcią odniosę się do nich w następnych odcinkach. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia, cześć.